Chciałem zmienić trochę otoczenie, ale wydaje mi się, że to nie był dobry pomysł, bo no nie jest to super wygodnie na tej oponie. No ale dobra, to mniejsza z tym.
I think the girls with their nails done now.
Czołem, z tej strony Sebastian Gęsior. Witam Was na już drugim filmiku i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę więcej o uchwycie. O uchwycie w ujęciu takim, powiedzmy, jak budować jego siłę, precyzję, wszechstronność oraz bezpieczeństwo wszystkich struktur, które odpowiadają za jego pracę. Ostatni filmik to była technika łapania odważnika, która już w jakimś stopniu pokazywała nam pewne kwestie. Dzisiaj zostaną one trochę rozwinięte. Ale muszę w tym momencie powiedzieć jedną ważną rzecz. Wszystko to, co będziemy tutaj prezentować na tych krótkich filmikach, to są bardziej moje preferencje, jakieś moje spojrzenia na pewne tematy, niż totalne wyczerpanie wszystkich zagadnień z danego obszaru. Nie da się niestety czegoś takiego wykonać na filmiku. Jest to niełatwe na szkoleniach, ale już lepiej możliwe, bo mam zdecydowanie więcej czasu. No i być może w jakichś publikacjach, które miejmy nadzieję będą się pod mojej ręki wydostawać troszeczkę częściej, tam już będzie zdecydowanie to wszystko łatwiej poukładać. Tutaj natomiast, zwłaszcza dzisiaj, będą moje, powiedzmy, ulubione ćwiczenia, które lubię wrzucać do swoich treningów, żeby pracować nad szeroko pojętym zagadnieniem uchwytu. Ci z Was, którzy znają mnie trochę bardziej, ci z Was, którzy mieli okazję być u mnie na szkoleniach, nie daj Boże z programowania, to wiedzą, że dosyć głęboko wchodzę we wszystkie tematy z danego obszaru wiedzy, starając się jak najpełniej zrozumieć dany problem i tym samym mieć większe kompetencje do tego, by żonglować różnymi faktami, które pomogą mi, no, w przypadku wspomnianego programowania, obmyślić optymalny program dla danej osoby. Oczywiście nie zawsze się udaje, niemniej jednak im więcej wiemy, tym lepiej. I tak samo było z uchwytem. Starałem się zgłębić troszeczkę ten temat, co w moim rozumieniu mogło przybliżyć mnie do tego, że będę skutecznie trenował swoje dłonie, palce, nadgarstki i przedramiona. Chociaż w tym miejscu akurat muszę powiedzieć, że coś innego skłoniło mnie, abym troszeczkę się zainteresował bliżej tą sprawą, bowiem bodajże rok temu mniej więcej usłyszałem w radiu o pewnym badaniu, które zostało przeprowadzone przez Instytut bodaj Pure i ci ludzie wzięli pod lupę, uwaga, 140 tysięcy osób z 17 krajów, z różnych grup etnicznych, oczywiście różnej płci. Badano ich pod kątem siły uchwytu i tego, czy jest pewna korelacja pomiędzy spadkiem siły uchwytu a wzrostem ryzyka śmierci danej osoby, jakkolwiek makabrycznie by to nie brzmiało. I okazało się, że taką korelację dowiedziono i to w sposób dobitny. Każde 5 kilo słabszy uchwyt zwiększa ryzyko śmierci o około 16%, o ile dobrze pamiętam. Sugeruje to, że siła uchwytu jest dość precyzyjnym narzędziem, które może świadczyć o ogólnym stanie zdrowia. W tym badaniu wzięto pod uwagę tego typu choroby cywilizacyjne jak choroby wieńcowe, udar mózgu, zawały serca i rzeczywiście słabszy uchwyt zawsze był związany z tym, że dana osoba miała zapaść na jakąś chorobę lub była już w trakcie jej rozwoju, co jest w ogóle niesamowite. Ale na tym nie poprzestano. Pojawiły się nowe publikacje, między innymi mówiące o tym, jaka jest zależność pomiędzy siłą uchwytu a naszym wiekiem biologicznym. I ta zależność jest znowuż dosyć, dosyć wyraźna. Czyli wiadomo, age is just a number, tak? Ale okazuje się, że rzeczywiście im mocniejszy mamy uchwyt, tym nasz wiek metaboliczny jest niższy i jesteśmy, powiedzmy, ciałem i duchem młodszą osobą. I duchem jest to znaczące, ponieważ z kolei jacyś naukowcy z Cambridge dowiedli, że siła uchwytu również może w jakimś stopniu zwiastować nasze zdolności kognitywne lub ryzyko zapadnięcia na choroby psychiczne, co jest w ogóle już niesamowitym odpałem, ale rzeczywiście tak jest, więc umówmy się, że starożytne powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch znalazło w XXI wieku swoje potwierdzenie w nauce. I to, co ciekawe, związane jest to z naszym uchwytem, którym się dzisiaj będziemy zajmować. Korzystając z okazji, że jesteście skupieni, miejmy nadzieję, chciałbym zapytać Was jeszcze o dwie rzeczy. Pierwsza, czy są jakieś tematy, zagadnienia, które jak przypuszczacie leżą w moich kompetencjach, a którymi chcielibyście, żebym się z Wami podzielił, czyli być może to Wy zaproponujecie jakiś temat, którego się podejmę w jednym z następnych filmików, to jest raz. Oraz dwa, powiedzcie, czy interesowałyby Was takie typowe vlogi treningowe. Ja, prawdę mówiąc, nigdy nie byłem fanem takich publikacji. Z reguły, jeżeli cokolwiek wrzucałem, jak wiecie, to był to jakiś tam Instagram czy Facebook i po prostu jakieś tam sesje treningowe, przepraszam, serie treningowe.
Natomiast jeżeli interesowałoby Was to, jak wygląda trening u nas w klubie IRONia w Bielsku-Białej, w jaki sposób pracujemy, nie wiem, jak się rozgrzewam, jak się przygotowuję do danego liftu, jeżeli to jest dla Was ciekawe, nie ma sprawy, dajcie znać. Wydaje mi się, że to leży w moich możliwościach, żeby pooperować troszkę tą kamerą więcej i żeby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda u nas, jak pracujemy, jak dźwigamy, jaki jest klimat. Jeżeli chcecie, dawajcie znać. Zanim chwycimy za sztangę czy odważnik, chciałbym, żebyśmy jeszcze sobie dwa słowa powiedzieli o anatomii. Oczywiście byłoby idealnie, jakby w tym momencie każdy miał dostęp do odpowiedniego atlasu, czy takiego klasycznego albumu z pięknymi ilustracjami, tudzież interaktywnego, które też są super narzędziem. I z jego pomocą, żeby odkrył, jak bardzo skomplikowana jest cała nasza ręka. Sama nasza dłoń to jest 27 kości, tak? Potem mamy kość łokciowo-promieniową w przedramieniu oraz kość ramienną. Daje nam to 30 gnatów, do których przyczepione jest całe mnóstwo mięsa. W samym przedramieniu jest 19 mięśni, które dzielą się na część dłoniową, grzbietową i promieniową. Odpowiednio zginanie, prostowanie, nawracanie, odwracanie. Więc to nam już mówi, jak dużo ruchów powinniśmy wykonywać, żeby w pełni przepracować przedramiona i tym samym nasz uchwyt. Mówiąc o podstawowych funkcjach mięśni przedramion, warto jeszcze wziąć pod uwagę ruchomości, z jakimi będziemy mieli do czynienia, lub inaczej, ruchomości, które powinniśmy starać się zachować, ponieważ niejednokrotnie zdarza się, co chyba każdy już doświadczył w swojej praktyce, czy trenerskiej, czy jako entuzjasta dźwigania, że podczas treningu siłowego istnieje niebezpieczeństwo, że ta ruchomość nam się będzie pogarszać, tak? Z uwagi na spięte mięśnie, na wzrost tych mięśni, sztywnienie pewnych struktur itd., itd. Natomiast ja uważam, że należy za wszelką cenę walczyć o to, aby odpowiednie ruchomości w stawach zachować. Co będzie dla nas tutaj najważniejsze? Przede wszystkim łokieć i jego ruchomość, tak? Więc pierwsza rzecz, zgięcie, a tu powinienem się przypinać, tak? To powinno być jakieś 140-150 stopni, wyprost 0 do 10 stopni, to jest jeszcze akceptowalne, ja prawdopodobnie mam tendencję do przeprostu. Jeżeli chodzi o pronację, supinację, to powinno być to około 90 stopni, w obu wypadkach. Dalej mamy rękę i nadgarstek, czyli wspomniane 27 kości, które musi jakoś się tutaj poruszać. I teraz pierwsza rzecz jest to wyprost i staram się, aby tutaj było około 40 do 60 stopni. Zgięcie 60 do 80 stopni. Dalej mamy przywiedzenie łokciowe, to jest 30 do 40 stopni i promieniowe jakieś 10-20. Pytanie z mojej strony, jak wielu z Was zwraca uwagę na wszystkie te cztery ruchy, które pokazałem? Powiedzmy sobie szczerze, przeważnie nasza praca nad uchwytem obejmuje zginacze, czy to poprzez trzymanie jakiegoś ciężkiego przedmiotu, sztangi lub ketla, lub ewentualnie ktoś niekiedy, kto miał jakieś tam swoje początki w sportach sylwetkowych, kulturystyce, no to zwraca uwagę na rozwój przedramion poprzez wykonywanie zgięć, czy z hantelką, czy sztangą i niekiedy, ale rzadziej wyprostów. Natomiast w treningu siłowym obserwuję, że jest to dużo rzadsze paradoksalnie, ponieważ nikt nie chce tracić czasu na to, aby adresować tak małe mięśnie jak mięśnie przedramion, tłumacząc, że zawsze one pracują. Okej, ale głównie jest to grupa zginająca, tak? Więc jeżeli nie chcemy mieć problemów w postaci łokcia golfisty czy tenisisty, musimy zwracać uwagę na wszystkie te cztery ruchy, które wymieniłem. I naprawdę jest to bardzo istotny element. Ja tylko przytoczę swój przykład, gdzie 3 lata temu, szykując się do jakiegoś egzaminu trenerskiego, bardzo dużo pracowałem z odważnikami i były to naprawdę spore, spore objętości. I nigdy nie miałem z tego tytułu żadnych problemów, natomiast wtedy przywaliłem tak mocno, że bardzo szybko odezwały mi się przedramiona. No jak nic, łokieć golfisty. Próbowałem, uwierzcie mi, wszystkiego. Oczywiście nie wchodziło w grę to, żebym zupełnie przestał trenować, więc starałem się znaleźć jakieś aktywności, które nie powodowały jakiegoś zaostrzenia objawów. Niemniej jednak bolało mnie niemalże codziennie, ale mogłem robić ciągi na przykład drążek, absolutnie wiosłowanie, zapomnij. Trzymanie ketla, kiepsko, wyciskanie sztangi, jak cię mogę. No więc problemy były grube. I jakby pomijając całą tą moją zabawę, być może kiedyś opowiem o tym więcej, wszystko to, co próbowałem na przestrzeni półtora bodaj roku, tak naprawdę pomogły w największym stopniu pracę nad siłą nadgarstka i zaadresowanie wszystkich tych kierunków, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy. Uważam, że jest to naprawdę szalenie ważne, aby znaleźć czas na to, żeby ćwiczenia, które odpowiednio obciążają te wzorce, były w naszej rutynie treningowej. One nie muszą być nawet na samym treningu. Czasami można robić to, nie wiem, w drodze do pracy, pracując nad nadgarstkiem, ćwicząc z innymi swoimi podopiecznymi. Jeżeli ktoś jest trenerem, to może wziąć jakąś małą hantelkę i coś tam porobić, w międzyczasie tak zwanym. Więc jak gdyby możliwości jest tutaj sporo, tylko trzeba wykazać się jakąś tam chęcią, zaangażowaniem i jestem przekonany, że zwróci się to w ogólnym zdrowiu. No ale o szczegółach ćwiczeń opowiemy sobie już niedługo.
Parę lat temu miałem okazję uczestniczyć w szkoleniu z treningu medycznego, na którym prowadzący powiedział ciekawą rzecz. Otóż mieliśmy wymyślić odpowiednie zadania dla naszego partnera, który był naszym pacjentem, które w optymalny sposób adresują problem, biorąc pod uwagę wszystkie zmienne, czyli na przykład jakąś inną kontuzję, która uniemożliwia typowe podejście do tematu. Tak? No, jak się zastanowić, ma to sens, ponieważ nie zawsze jest gotowy zestaw ćwiczeń na wszystkie przypadłości, wszystkie kombinacje przypadłości, jakie możemy sobie wymyślić. Więc czasami trzeba być kreatywnym i znaleźć takie odpowiednie podejście, by dany wzorzec przetrenować, wzmocnić i tym samym pozbyć się uporczywych kontuzji. W treningu jest dokładnie tak samo. Nie zawsze możemy wykonać coś, co jest gotowym przepisem, wyjętym żywcem z atlasu ćwiczeń siłowych, więc czasami musimy sami troszeczkę pomyśleć. W kontekście uchwytu istotne jest, abyśmy pamiętali o wspomnianych zakresach ruchu oraz o funkcjach, jakich ma nasza ręka, nasze palce. Zaciskanie dłoni na sztandze to nie jest jedyna funkcja naszej dłoni. Mamy jeszcze tak zwany uchwyt szczypcowy, wieszakowy oraz pensetowy. I dobrze jest mieć to na uwadze, ponieważ aby optymalnie wzmocnić nasze palce, nasze dłonie i nadgarstki we wszystkich zakresach, będziemy potrzebowali kombinację tych wszystkich ruchów i funkcji, aby móc ustalić sobie odpowiednią rutynę treningową. No, a mówiąc o rutynie treningowej, chyba jest czas najwyższy, aby przejść właśnie do już konkretnej pracy, którą to rozpoczniemy od mojej rozgrzewki, jednej z różnych układów oraz, jak wspomniałem wcześniej, wybranych ćwiczeń, które najczęściej pojawiają się w moim planie treningowym. Zapraszam. No tak, pozycja na kleczkach, żeby nawet osoby z lekkiej wysokości mogły sobie poradzić z tym bez problemu. No i mobilizujemy po kolei wszystkie palce do wyprostu, starając się bardzo mocno pracować również w nadgarstku, czyli całą taśmę rozciągamy. Głównie do wyprostu, zgięcie w jakimś stopniu również, ale jednak to ten pierwszy wzorzec jest bardziej zagrożony jakimiś tam spięciami wynikającymi z dużej aktywności zginaczy podczas dźwigania. Następnie obciążamy ten wzorzec na przykład na czworakach. Dłonie tu są mocno aktywne, palce napierają na podłogę. Możemy ten wzorzec obciążyć dodatkowo, podnosząc kolana, przenosząc więcej ciężaru na nasze dłonie i cały czas staram się aktywnie nimi pracować tak, aby mobilizować zginacze z tej pozycji mocno rozciągniętej.
Tu mamy odwrotną sytuację. Staramy się wykonać bardzo mocne zgięcie oraz w sposób aktywny wrócić do pozycji wyjściowej, mocno pracując swoimi prostownikami. Gdy pracujemy na dwie ręce, obciążenie jest zdecydowanie większe, więc ułatwiamy sobie poprzez przesunięcie dłoni do kolan. Innym często pojawiającym się elementem w moich rozgrzewkach są wszelkiego rodzaju podpory na pięściach. W tym wypadku zaczynam od prostej pozycji na czworakach, 4 punkty podparcia, czyli bez kolan. Przechodzę do zwykłego podporu i tutaj mógłbym wykonać dowolną ilość pompek, jednak zdecydowałem się na nieco inny krok, czyli dość intensywną mobilizację w kierunku przywodzenia łokciowego i promieniowego, gdzie obciążam ten ruch własnym ciężarem ciała, więc jest to bardzo wymagająca technika. No i przed nami najtrudniejszy element, czyli podpór na samych palcach. Zdecydowanie odradzam wykonywanie tego bez uprzedniego przygotowania, które może trwać nawet miesiące. Jeżeli jednak czujemy, że nasze palce są wystarczająco mocne, możemy pozwolić sobie nawet na pompki na palcach. I w moim odczuciu jest to element, który również zawiera się w pracy nad uchwytem. Stanie na rękach może być świetnym następstwem poprzedniego flow, ponieważ wbrew pozorom odpowiednie utrzymanie balansu w tej pozycji odwróconej jest bardzo intensywną pracą dla całych przedramion, nadgarstków i dłoni, ponieważ musimy bardzo aktywnie pracować palcami w podłogę, aby tą równowagę utrzymać.
No, dość.
To, że swing jest świetnym ćwiczeniem na uchwyt, to chyba każdy jest w stanie sobie wyobrazić, zwłaszcza jeżeli ma już za sobą próby z jakimiś większymi ketlami. Natomiast jeżeli ja miałbym wskazać wariant, który według mnie jest najlepszy, byłby to swing jednorącz, dodatkowo z chwytem takim jak widzimy tutaj, czyli tak zwany hook grip, gdzie łapiemy odważnik samymi palcami. Jest to wersja, która nie tylko bardzo mocno pracuje nad zginaczami palców, ale dodatkowo promuje poprawną technikę dalszych, bardziej zaawansowanych ćwiczeń z ketlami typu clean czy snatch. Bottom up clean, bottom up press, bottom up front squat, czy nawet wstawanie tureckie. Wszystko to, co jest dla nas wyzwaniem pod kątem ustabilizowania odważnika w tej pozycji odwróconej, będzie świetną pracą dla przedramion. Gwarantuję. I znowu ketle. Tutaj mamy pracę z dużym odważnikiem 68 kg, gdzie po prostu umieszczam go na przedramieniu i staram się ustabilizować nadgarstek w neutralnej pozycji. Jest to bardzo wymagające, a jednocześnie świetnie spisuje się jako ćwiczenie wstępne do przygotowania wstawania z dużymi odważnikami, gdzie po prostu musimy utwardzić swoje przedramiona. Zauważyliśmy już, że nasz trening zawiera bardzo dużo fokusu na zginacze, natomiast bardzo mało jest pracy na prostowniki. Dlatego też to ćwiczenie, które widzimy tutaj, czyli kawałek sztangi, guma, odważnik i nawijanie tego ciężaru w taki sposób, aby pracowały prostowniki, jest świetnym, prostym sposobem na to, aby wyrównać troszeczkę balans sił w przedramieniu. No i prawdziwy rodzynek, tak zwany Gernot Deadlift. Kiedyś napisałem, że jeżeli ćwiczenie nazywa się nazwiskiem swojego wynalazcy, to musi być grube. No i tak rzeczywiście jest w tym wypadku. Jest to bardzo intensywne ćwiczenie pracujące wybiórczo nad kolejnymi palcami. Tutaj widzimy, że jest tylko palec wskazujący. Natomiast oczywiście ten wariant można rozszerzać na pracę nad dwoma i trzema palcami. Ciekawym jest, że ów Hermann Görner był niezwykle silnym człowiekiem, który był w stanie wykonać martwy ciąg jednorącz z ciężarem 330 kg. Natomiast ten wariant, który widzimy teraz, czyli na dwa palce, wykonał z ciężarem 270 kg. No ja tutaj mam raptem 120. Pamiętam również, że mamy także chwyt pensetowy oraz szczypcowy i do treningu tychże świetnie nadaje się to ćwiczenie, czyli pinch grip deadlift z zatrzymaniem u góry, gdzie w zależności od tego, co jest naszym celem, trzymamy powiedzmy 8-10 sekund dany ciężar, po czym odpoczynek i kolejna seria. Bardzo lubię ćwiczenia, w których trenuję więcej niż jedną cechę. Tutaj mamy walizkowy martwy ciąg, czyli suitcase deadlift, gdzie trenuję nie tylko siłę swoich przedramion, zginaczy palców, ale również bardzo mocno pracuje core, ponieważ jeżeli w jednej ręce mam 80-90 kg, gdzie jest to ciężar bliski mojej masy ciała, muszę bardzo mocno pracować korpusem, żeby się ustabilizować. Kolejne ćwiczenie plate curls. Jest to ruch analogiczny do uginania na biceps z hantlem, testujący siłę palców i nadgarstka. Jest to ćwiczenie bardzo często wybierane przez strongmanów jako element, jako podstawa tak naprawdę ich pracy nad uchwytem. Dla nas istotne jest to, że trenujemy swoje zginacze palców w pełnym rozciągnięciu, gdzie jesteśmy najsłabsi. Jeżeli już zmuszę się do tego, żeby wykonywać jakieś dodatkowe ćwiczenia na ramiona, to najczęściej wybieram właśnie, jeżeli chodzi o uginanie łokcia, uginanie nachwytem z jakimś akslem, dzięki czemu nie tylko pracuję nad mięśniem ramiennym, ramienno-promieniowym, ale bardzo mocno angażuję również prostowniki palców, czego, jak już powiedzieliśmy sobie wielokrotnie, troszkę brakuje w naszych codziennych treningach, więc uważam, że jest to naprawdę niezły wybór. Dużo i często mówię o tym, jak ważne w treningu siłowym jest praca nad odpowiednim balansem sił, bezpieczeństwem i unikaniem tym samym różnego rodzaju uporczywych kontuzji. Jedną z takich kontuzji, jaką mi przytrafiła się w kontekście pracy nad uchwytem, był łokieć golfisty, o czym już wspominałem. I teraz te prezentowane ćwiczenia, czyli wcześniej przywodzenie promieniowe, teraz łokciowe, za chwilę nawracanie i odwracanie, okazały się kluczowe do tego, aby wrócić do pełnej sprawności. A przypominam, że bujałem się z problemem przez ponad 1,5 roku i nie pomagały mi żadnego rodzaju zabiegi, dopiero odpowiedni trening i skupienie się na tych słabych, jak się okazało, ruchach i słabych ogniwach w pracy mojego przedramienia zaowocowało tym, że poradziłem sobie z bólem i teraz na co dzień praktycznie nie odczuwam konsekwencji tego, że parę lat temu dorobiłem się tej bardzo dotkliwej kontuzji, która uniemożliwiała mi normalny trening. I tym samym uważam, że każdy, nawet osoby, które mają zdrowe jeszcze przedramiona, powinny znaleźć miejsce na treningu, by wykonywać tego rodzaju ćwiczenia. Rano jak blisko ta kamera. Nie wiem, czy to dobry pomysł po tej części treningowej i po tym, że wstałem dzisiaj o 4 nad ranem, ale nie pytajcie. Ok, przejdźmy do mojego podsumowania, czyli jak to wszystko upchnąć w treningu. Przede wszystkim, jeżeli są to cięższe ćwiczenia, 1 do 3 razy w tygodniu, jeżeli są to lżejsze ćwiczenia, jak na przykład praca nad nadgarstkiem, no to wówczas możemy 3 do 5 razy w tygodniu nawet takie ćwiczenie włączać do naszej rutyny treningowej i o ile nie przegniemy z ilością, czyli wykonamy powiedzmy 3 do 5 serii po 12-15 powtórzeń, to nie powinno się to negatywnie odbić na naszych innych treningach. Podam Wam przykład, jak to często wygląda u mnie. Weźmy sobie dzień ciężkiego, martwego ciągu. Wtedy, jeżeli chcę włączyć pracę troszeczkę nad uchwytem, wykonuję na przykład Gardner Deadlift. Zaczynam oczywiście od jednego palca, niech to będzie powiedzmy 30 kg i robię trójeczki, dodając niedużo, powiedzmy po 2,5 kg na każdą serię. I w ten sposób wykonuję te trójki, dopóki jestem w stanie. Jeżeli braknie mi siły na jeden palec, no to dodaję drugi. Zwiększając potem ciężaru nieco więcej, to trzeba niestety sobie jakoś tam odnaleźć samemu, jakie te inkrementacje będą optymalne. Pracuję tymi dwoma palcami. Nie mogę już więcej? Ok, dodaję trzeci palec, analogicznie. I potem już pełny nachwyt, wykonuję serię po 3 powtórzenia, dopóki jestem w stanie. I tak naprawdę prawdopodobnie będę zbliżał się już do właściwego ciężaru roboczego na mój martwy ciąg, czy to już wówczas korzystając z pasków, czy z przechwytu, kontynuuję trening martwego ciągu. Do tego idealnie pasuje powiedzmy spacer farmera, który przeważnie ja wykonuję w sposób siłowy, czyli biorę maksimum ciężaru, ile jestem w stanie i robię krótkie serie powiedzmy po 10-20 metrów, czy tam, nie wiem, około 10-12 sekund pracy i to jest dla mnie wystarczające. Oczywiście może się to zmienić, jeżeli jestem w takiej fazie treningu, gdzie będę potrzebował bardziej wytrzymałościowego podejścia, wówczas ten ciężar jest mniejszy, a czas pracy oscyluje między 30 a 60 sekund. Ja osobiście nie preferuję serii, które zmuszają mnie do dłuższej pracy, ale takie wyzwania też niekiedy warto sobie zrobić. Jednym z takich wyzwań jest po 25% ciężaru naszego ciała do ręki, czyli powiedzmy 100-kilogramowy mężczyzna weźmie sobie po 24 kg odważnik i ma chodzić jak najdłużej jest w stanie. I teraz dobrym wynikiem, bo jest to jednocześnie taki benchmark, jest około 4-5 minut. Powiedzmy 4 w przypadku kobiet, 5 minut w przypadku mężczyzn. Czy dacie radę? No, wydaje mi się, że czasami warto się w ten sposób przetestować.
Innym ciekawym testem ze spacerem farmera, takim znowuż, który pokazuje, czy jesteśmy osobą już względnie zaawansowaną, jest po 50% masy ciała w każdą rękę i spacer na odległości 100 metrów. I ten test dla mnie jest zdecydowanie przyjemniejszy, ponieważ angażuje i bardzo mocno ten aspekt siłowy, ale w jakimś stopniu również wytrzymałościowy. Natomiast jeżeli pracujemy nad siłą, to tak jak wspomniałem, krótkie serie 10-20 metrów lub około 10-12 sekund pracy i maksymalnie duży ciężar. Dobrym wynikiem jest, jeżeli jesteśmy w stanie w każdą łapę wziąć swoją masę ciała i przejść wspomniany dystans lub pracować określoną ilość czasu, to powiedzmy 12 sekund. Zatem jak widzicie, praca nad uchwytem dłońmi, nad palcami, nadgarstkami, przedramionami itd., całym tym kompleksem, który coś tam trzyma, łapie i pracuje w określony sposób, jest dosyć skomplikowana i wymaga odrobinę kreatywności, troszeczkę zaangażowania, ponieważ niektóre ćwiczenia może nie są zbyt trudne, ale trochę zabierają czasu. Niemniej jednak, odpowiednio organizując swój czas na siłowni, można wpleść gdzieś to w jakieś momenty, żeby nie zabierało nam to, żeby nie kosztowało nas to za dużo naszego cennego czasu. Powiedzmy, jeżeli jesteś trenerem, pracujesz na siłowni, masz trochę wolnego lub pracujesz z grupą lub indywidualnie, bierzesz małą hantelkę i można już pracować nad nadgarstkiem, tak? Więc wykorzystując jakieś każde wolne 5 minut, jesteśmy w stanie wepchnąć tam troszeczkę tej pracy i czerpać z tego możliwie jak najwięcej. Ok, nagadałem się, <laughs> prawdę mówiąc, jak widać, już mi się trochę język plącze, nie chcę gadać do rzeczy, o, widzicie, od rzeczy, zatem myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć. Napiszcie, co sądzicie, napiszcie, które z tych ćwiczeń Wam się podobają lub ewentualnie już istniały gdzieś tam w Waszych treningach wcześniej i jakie efekty udało się nimi osiągnąć. Generalnie taki feedback jest dla mnie bardzo istotny, ponieważ to nawet nie chodzi o to, żeby jakoś tam sztucznie robić ruch pod filmikiem, natomiast pamiętajcie, że ja jako trener mam określoną ilość swoich króliczków doświadczalnych, natomiast Wy, osoby, z którymi bezpośrednio nie mam kontaktu, stanowicie dodatkową wartość, mówiąc mi, czy dane ćwiczenie jest dla Was wartościowe, czy nie. Więc jeżeli się uda, to bardzo proszę dajcie znać, czy w komentarzach, czy w jakichś tam wiadomościach prywatnych, co sądzicie o tych ćwiczeniach i jak wpłynęły one na siłę Waszego uchwytu. Ok, to chyba wszystko. Piękne dzięki i do zobaczenia. Na razie, cześć.